Witam was na kanale, gdzie nie obowiązują żadne reguły, jeśli chodzi o, nie wiem, zachowanie, o jakiś scenariusz, o jakieś kanony, jeśli chodzi o bycie youtuberem. Mam po prostu to w dupie. Nagrywam tak jak siadam, nagrywam i po prostu to wrzucam. Dzisiaj mam dla was y, gościa, o którego już prosiliście bardzo długo, Stromile Swift. Przekoks, przedzik i przedzika świnia, bo gość naprawdę przy swoich gabarytach, to co on robił w meczach N B A, po prostu miażdży głowę. Zanim jednak zaczniemy, ja jestem oczywiście przygotowany, tak jak zawsze, i sobie sprawdzę, ile miał wzrostu, ile ważył i tak dalej, i tak dalej, ale ten kanał oczywiście nie zarabia, więc dziękuję patronom, dziękuję wszystkim widzom, dziękuję wszystkim nienormalnym duszom, które zabłądziły w czeluściach YouTube'a i są tutaj teraz ze mną i mnie słuchają, bo to dzięki wam ten kanał się rozwija. Stromile Swift, draft do N B A, dwutysięczny rok, dwa metry osiem centymetrów wzrostu, czyli kawał dzikiej świni. Oglądniemy sobie dzisiaj top dwadzieścia wsadów Stromile Swifta. Nie zapomnijcie zasubskrybować, nie zapomnijcie polubić, ta sama pieprzona wiązanka co, wiązanka co film. Nie zapomnijcie coś tam TikToka, Instagrama, dołączyć do grupy hadzbe kropka p l, bo zawsze jakby mnie kurwa zablokowali, to zawsze gdzieś jakoś może odbudujemy troszkę tą społeczność. Ogień! Na początek pierwsza paka to jest top dwadzieścia, więc zobaczmy sobie, co w pierwszej pace mamy. Na pewno mamy tutaj głowę na obręczy. Ja będę sobie tu często przewijał z tego względu, żeby wam coś powiedzieć więcej. Ogólnie jak na swoje gabaryty Stromile Swift napar-, naprawdę bardzo szybko opuszcza parkiet. Jest bardzo krótko przy parkiecie i z piłką w rękach, jak widać, spójrzcie na to ujęcie. Przecież kurwa w dzisiejszych czasach ekscytujecie się tymi gościami, e, obecnie, co są na topie. Mało który potrafi mieć tak głowę wysoko. A wiecie kiedy to jest? To są lata dwutysięczne, to jest dwadzieścia lat temu. Wielu z was to jeszcze było plemnikami gdzieś tam w cewce moczowej, yy, wydalał, no dobra, nieważne. Yy, głowa nad obręczą. Właściwie no przygiął ten kosz, ale absurdalnie skoczył tutaj wysoko. Jeszcze przygiął sobie tą obręcz i mamy oto ujęcie, jak ma łeb na wysokości kosza, nawet oczy nad obręczą. Minięcie obrońcy i na Millerze poster, można powiedzieć. Wziął sobie... Ach.
Ej, ten znak, ja kiedyś, wiadomo, że robiłem często Vince'a Cartera, robiłem często te skrzydełka Vince'a Cartera, ale Stromile Swifta też bardzo dobrze pamiętam. Dokładnie to. Vince Carter pod koszem, chłopie, broń, kurwa, ja wiem, zamieszanie pod koszem, Vince Carter pewnie by chętnie sam by to zajebał, ale putback, no i praktycznie chyba jest po meczu. Tak, osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt dwa, czy będzie osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt dwa? Tak, no, nieważne. osiemnaście z putback. Ogólnie, wiecie co wam powiem, Stromile Swift miał wiele takich wsadów, gdzie generalnie nie chciałbym w życiu stanąć pomiędzy obręczą a jego wsadem. Skakał z miejsca, zrobił tomahawki, wsadzał na hama, robił windmille, robił dosłownie wszystko. Spójrzmy teraz, tutaj już Houston. Okej, uwolnił się od obręczy, znów poster na obrończy, obrońcy właściwie z jednego kroka. Kogo wam to przypomina? Bo mi bardzo tu jego wsady, może nie pod względem stylu, ale do tego jak się zbiera do wsadów, Blake Griffin bardzo często po uwolnieniu się od obrońcy wsadzał y, na ludziach. Spójrzmy tutaj, plecaczek można powiedzieć i jaja oczywiście na twarzy kogo? Dirka Nowitzkiego. No co kto lubi, no jeden lubi jak mu kwiaty pachną, drugi lubi jak mu buty śmierdzą, więc no ten akurat lubi jak ma jaja na oczach. Minięcie obrońcy z prawej nogi, lewą ręką, ma bardzo duże dłonie, też jest bardzo rosły, widać, że tą piłkę sobie trzyma w ręce, ona mu nie wypada, więc to już potwierdza tylko jak był wszechstronny. Zobaczymy sobie dalej. Okej, mamy putbacka, głowa na wysokości tablicy i właściwie jest to prawie z miejsca, idealnie, idealnie piłka sklejona. Okej, poczekał na obrońcę, aż sobie skoczy i sposterował kolejnego, jego firmowy znak rozpoznawczy i również gwóźdź, również na hama. Zobaczymy sobie co jeszcze tutaj. Okej, windmill z miejsca. Przewiniemy sobie tutaj i naprawdę zobaczcie, że on dostał piłkę, zrobił naskok właściwie na dwie nóżki i wykręcił korbę z miejsca. Niewielu gości w N B A jest, N B A jest na tyle szalonych, żeby robić takie paki z miejsca albo z jednego kroka i sprawić, żeby dobrze wyglądały. Konkurs wsadów N B A dwa tysiące pierwszy rok, drodzy Państwo. Mam nadzieję, że nie skłamałem, bo wyjdzie, że się nie znam. dwa tysiące pierwszy rok, trzysta sześćdziesiąt windmill i jest naprawdę bardzo ładny. Patrzcie, z jaką mocą, z jaką czystością to skończył. Spójrzmy. Ja pierdolę. Wiecie co? To jest bardzo prosty wsad, ale widzicie, jak on wygląda. Czekajcie, czekajcie, muszę na chwilę podgłośnić.
Kumacie, o co chodzi.
Stromile Swift. There's the Stro Show.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Is something special. Ooh, look at that.
Patrzcie. Skumajcie ten dźwięk, skumajcie dźwięk, styl.
To Shane Battier.
Ja pierdolę.
Oh.
Tak to powinno wyglądać. Dokładnie tak. Niesamowicie lekko schował się przed, ob- przed obrońcą. I jeszcze na takim stylu i na takim luzie to wsadził. Nie no, nie ma to jak się jebnąć oczywiście głową w tablicę w trakcie meczu. Życz, życzę każdemu. Czy dostał tutaj boosta? No pod koniec dostał delikatnego boosta, ale to nie miało już wpływu na to, że gość ma głowę na wysokości obręczy i barkiem przyjebał w tablicę. Niedawno właśnie oglądaliśmy na Dunkademicsach gościa, który doskoczył barkiem do obręczy. Myślicie, że goście w N B A niektórzy by nie doskoczyli barkiem do obręczy? Ja myślę, żeby dało się, jeszcze jakby się wyciągnęli bokiem, to jak najbardziej. Uff. Jedną ręką Tomahawk oczywiście bez koziołka, sam naskok i oczywiście sposteryzowany kolejny gość. Zbliżamy się do top pięć. Mike Bibby. Windmill dwoma rękami. Oczywiście obrońcy wokół patrzą, ładnie obszerny ruch. Oczywiście jak na niego to i moc tak była średnia, bo jego stać na jeszcze mocniejsze wsady. I przede wszystkim jest tu taki jeden wsad, mam nadzieję, że się pojawi za chwilę. Mm. Patrzcie. Skurwysyn miał tyle... Y, Oden? Czy to jest Oden? Nie znam się na koszykówce, ale czy to jest Greg Oden? Nieważne. Uwolnił się tutaj od obrońcy. Spójrzmy sobie jeszcze raz. I patrzcie, to nie jest byle jaka korba, to jest kurwa korba miód. Patrzcie. Widzicie to? Patrzcie na to ujęcie. Vancouver. Zajebista korba na zajebistym luzie, na zajebistym... Mm, Yao Ming. No kurwa, no co Yao ma zrobić? Jak on już jest w powietrzu, to Yao jeszcze nie zdążył wysłać impulsu z głowy do nóg, żeby mięśnie się skurczyły i żeby polecieć do góry. No, Stromile Swift bardzo szybko od parkietu się potrafił odrywać. Ale zaraz wam powiem, który ja wsad lubię i który moje wyobrażenie... O Jezus, kurwa. No, to jest ciężkie. Ogólnie wiele osób nie wie, akurat nie tutaj, ale w New Jersey z Vince'em Carterem też grał. Podanie jest strasznie do tyłu. Podanie to jest... To nie jest konkurs wsadu, zacznijmy od tego, ale patrzcie, gdzie on to podał. Ludzie nie kumają. Piłka jest podana na linię przerywaną. Nikt z nas by nawet tego nie złapał. Nikt by nawet nie ogarnął, jak to złapać, bo generalnie tutaj on tej piłki nawet nie jest w stanie wzrokiem sięgnąć za siebie, ale mimo to skleja to i robi pięknego tomahawka, alley-oopa. I to jeszcze na ładnym stylu. Skurczybyk. No ale hmm, jego kariera chyba krótko trwała. Nie chcę skłamać, ale coś jakoś tak był. O Jezu, ale czasy. To jest mój ulubiony wsad i nie dziwię się, że na pierwszym miejscu. Żeby ten wsad zrozumieć, Stromile'a Swifta, musimy dać tutaj dźwięk. Muszę wam podgłośnić, słuchajcie.
You are headed to Little Rock, Arkansas.
Swift hammers it. A tomahawk from
Wyob- Wyobraźcie sobie, że teraz między tego plecaka dwa metry osiem centymetrów typ, no nie wiem po co on tu dawał, trafia wasz nadgarstek tutaj. Wyobraźcie sobie, że on by dał nadgarstek między piłkę a obręcz. Przecież to by było złamane otwarcie nadgarstka, czoła, oczu, nosa i odbytu. Nic by gościowi z ręki nie zostało, strzępy. Gość by miał pięć operacji w ciągu wieczora. Gość z taką mocą zakurwił tego plecaka. Pomijam to, skąd skoczył, że zrobił idealnego, jeszcze ten gest to już pominę, że zrobił ideal... Kurwa, gdzie mi to przewinęło? Jeszcze raz chcę, jeszcze raz chcę. Że zrobił idealnego plecaka z dystansu. Patrzcie, skąd się wybił. Lewa stopa na przerywanym. Pił... To jest plecak! Nie takie gówno, że ktoś se tu machnie i tak dalej. To jest plecak. Back scratcher. Ładna sylwetka w locie. Strasznie zakurwił. Nie, naprawdę. Nie wiem, jakby gość. To jest chyba Tyrus Thomas. Nie wiem, czy chcę, nie wiem, czy skłamię, czy nie. Po twarzy tak stwierdzam. Ale gość był niesamowity. Użyłem tylko jednego klipu. Użyłem tylko top dwadzieścia N B A z tego względu, że są to wsady w bardzo dobrej jakości, a nie chciałem tu po prostu wrzucać klatkowania, chociaż często wrzucam. Każdego fana wsadów przede wszystkim zachęcam do oglądnięcia starych filmów Inka Dare, mm, wielu tam Top Dunks, y, Stromile Swift, które są w jakości beznadziejnej, bo trzysta dwadzieścia na dwieście czterdzieści, ale niestety w takiej jakości wiele legend jest, że tak powiem, zarchiwizowanych na YouTubie i na innych serwisach i musicie się skupić i pooglądać w takiej jakości. Dzięki za oglądanie. Podsumowując, Stromile Swift straszny dzik i naprawdę na te gabaryty miał stylówę, lekkość i moc taką, że w N B A dzisiaj ciężko takiego znaleźć. Ja wiem, że wszyscy ekscytują się, bo Zion Williamson waży sto trzydzieści kilo i ma łeb na obręczy. Na obręczy. Tak, Stromile Swift nie ważył tyle, okej, ale też miał i wyglądał w powietrzu nawet lepiej niż Zion Williamson i wielu innych gości. I cieszę się, że mogłem go przypomnieć na swoim kanale. Dajcie znać w komentarzu, jakiego dzika kolejnego ocenić i którego wsady warto by było pokazać ludziom, młodzieży, publiczności. Dzięki. Na razie. Elo.